Marku, nawet nie wiesz, jak się cieszę.
Cięcie. Okej, już?
Teraz już jest, ale jest info.
Marku, nawet nie wiesz, jak się cieszę, że jesteś.
Info.
Nie chcę nawet myśleć, co będzie, jak wyjedziesz.
Co się stało?
Jeszcze raz. Dobra.
Ej, proszę was o koncentrację, byśmy jeszcze jedną scenę zrobili.
To może coś jak było, no? Coś się stało?
A co cię tak bawi, powiedz, Rafał?
Nie?
No?
Żona wybucha.
Dobra, jeszcze raz i się skupcie. No Magda, skupienie.
Marku, nawet nie wiesz, jak się cieszę, że jesteś. Nie chcę nawet myśleć, co będzie, jak wyjedziesz.
Co się stało?
Nataniel, rozmawiałam z lekarzem. Jest znacznie gorzej, niż myśleliśmy. Powiedział, że...
Stop, słuchaj. Mam tutaj do ciebie taką propozycję. Co się stało, tak? Widzisz, że ona jest roztrzęsiona, rozpertegowana.
Jeszcze, no właśnie, jeszcze no, zaaferowany.
Co się stało? Okej?
Mhm.
Ty musisz cały czas się na nią patrzeć w tym momencie, tak? Jak ty będziesz mówiła, to ty też musisz wziąć, okej, tak? Ty ją musisz w jakiś sposób uspokajać.
Mhm.
Tak, ty jej współczujesz. Nie możesz patrzeć. Jak ona będzie ci mówiła, tak, tak, przyjmuję do wiadomości. Ty musisz dzielić z nią te emocje, okej?
Mhm.
Marku, nawet nie wiesz, jak się cieszę, że jesteś. Nie chcę nawet myśleć, co będzie, jak wyjedziesz.
Co się stało?
Nataniel, rozmawiałam z lekarzem. Powiedział, że...
Nie chcę patrzenia w dół. Koniec. Ty musisz na nią patrzeć. Unieś wyżej jej ręce. Przytul ją do siebie w ten sposób, okej? Weź ją ramieniem otocz. Ja chcę widzieć właśnie to współczucie, to takie zaaferowanie tym wszystkim, co się dzieje.
No ale zobacz, ona mnie trzyma za ręce, puszczamy uścisk, ona mówi Nataniel, ja mówię, że mam przytulić.
No. No. Patrz. Nataniel to jest twój przyjaciel. Ty z nią wcale nie spalisz, więc nie musisz się niczego wstydzić.
No wiem, ale ona jeszcze nie powiedziała, co się stało.
To jest twoja przyjaciółka, co?
Kupa.
Powiedziała, co się stało.